Będzie film, Sebastian Fabijański będzie inspirował się moją historią i zamierza nakręcić film na tej podstawie. Na podstawie przeżyć autorki tej książki, na podstawie tego wszystkiego, o czym usłyszał, co przeczytał. Po prostu przez gdzieś tam znajomych zaczęliśmy rozmawiać, ja byłam wcześniej umówiona z innym producentem. Sebastian też o tym wiedział, jakoś tak to się tak szybko potoczyło, to było kilka dni na podjęcie decyzji, podpisanie umowy i tak wyszło.
A kiedy my możemy spodziewać się efektów?
No to pytanie to już podejrzewam, że Sebastian bardziej by tutaj mógł powiedzieć, ale tak jak z wcześniejszych gdzieś tam publikacji Sebastiana, to przyszły rok, wiosna.
A teraz na jakim etapie pracy jesteście?
Sebastian chyba pisze scenariusz, <laughs> ale tak jak mówię, nie chciałabym tutaj ingerować w to, co on robi, bo ja zajmuję się książką, on stricte typowo filmem. Także to są nasze dwie różne strony. Ja robię swoje, on robi swoje.